Pielęgnacji włosów Elseve 1 plus 1 gratis. Tani weekend to dobry powód, by iść do Biedronki.
Chusteczki, owoce, warzywa, coś na obiad i coś na kolację. Przekąski, baterie, pieluszki, a i za pół godziny będzie mamusia.
Na luziku.
Zakupy robię tu, w moim Lidlu. Wszystko
Chodź na lot.
Salvitis kolagen.
Aż 12 tysięcy miligramów kolagenu, dwa składniki mineralne i 11 witamin, pomagających zachować zdrową skórę, włosy i paznokcie.
Polecam. Izabela Skorupko.
Spróbuj także.